Jak długo nie lepię, to, to mnie tak trochę palce, można powiedzieć, swędzą. Nie, nie tak fizycznie, tylko po prostu czuję taką potrzebę, żeby coś zrobić. To jest wałek.
Powiedz mi, Paweł, co tutaj się dzieje, bo tu widzę jakąś napaść na wioskę. Dobrze widzę?
Tak, tak, dokładnie. Tutaj jest y, odegrana scena takiego, można powiedzieć, oblężenia, bo to jest wioska taka, y, fort. I tutaj wpadają po prostu do Afrykanów, do ich wioski, y, jednostki atlantyckie, które są dosyć zaawansowane bardziej technologicznie.
Mhm.
Mają rakietki jakieś tam.
Czy to jest latający renifer, czy mi się wydaje?
To jest y, peryt, zwierzę takie mityczne, y, akurat atlantyckie, to jest jeleń skrzydlaty.
Pery. Tu jest szaman, tak?
Tutaj są, to jest szaman z kolei taki latający, bo on tutaj widać, że lewituje.
Aha.
Jest to zrobione za pomocą płaszcza, żeby on się odrywał. I, i on tutaj jest wampirem i
Tu jeden rzuca oszczepami, czyli wykałaczkami.
tak, tak, wykałaczki to często u mnie bronię.
Fajne. Ale tu jest nawet broń taka współczesna.
Tak, tak. No ci Afrykanie to się zaopatrzyli dobrze też.
Tak. Od szamana po nowoczesne karabiny.
Mają jakieś tam muszkiety. No. Tak. O, tutaj z kolei co jest? O, tu jest bazuka taka średniowieczna <laughs> na rakietki. Atlantydzi też to, to ma, są kreatywni, mają nawet...
Okej, a ten tutaj...
O, to jest konny miotacz ognia.
No właśnie, <laughs> to jest płomień.
Yy, zaczęty projekt Gryfa z gry Wiedźmin trzy. Akurat rzadko używam druta, ale w tym wypadku to było niezbędne. Jest zrobiony szkielet z drutu. Mm, tutaj oblepiałem po prostu modeliną, trochę ją rozjaśniłem, bo on tam taki jaśniejszy jest na tym, na tych zdjęciach. Pooblepiałem, tutaj ma klatę, widać, tu ma mięśnie jakieś, ręce i tu będą pazury. Tutaj jest z kolei taki jeszcze palec tam na te skrzydła. Tu ma nogi, ogon i, i będę takie pióra po prostu dorabiał do niego, przyczepiał tutaj gdzieś. Zaczęło się od tego, że robiłem dla rodzeństwa figurki, później oni wyrośli z tego, to zacząłem, to jakoś tak, już mnie to tak wciągnęło, że zacząłem sobie robić jakieś tam projekty takie. Bardzo mnie zawsze pasjonowała historia, to zacząłem robić historyczne wzory wojowników. Później tak jakoś tak y, chciałem bardziej kreatywnie do tego podejść, włożyć własną inwencję, żeby być bardziej artystą, aniżeli Takim rzemieślnikiem, który odtwarza coś ze wzoru, dlatego że zacząłem robić już swoje własne projekty, mieszając tam mniej więcej jakieś różne style, różne epoki, wymyślając jakieś tam stroje trochę do tych wojowników. Ja wtedy byłem na studiach i tak jak lepiłem, no to to była taka trochę odskocznia, żeby coś w wolnym czasie zrobić. Później jak już skończyłem studia, już miałem więcej czasu na, na takie rzeczy, to no to wtedy to kilogramami zamawiałem tą modelinę, żeby coś zrobić. Teraz zacząłem taki, tworzenie takiego alternatywnego świata, tak z różnymi takimi nacjami, armiami, które nawiązując nie, trochę do historii naszego, naszej planety i, i do mitów, legend, popkultury. Gdzieś tam to było wszystko wplatane, mieszane.
Okej, a chciałbyś żyć w takim świecie, który sam tworzysz?
To byłby ciężki świat, bo tam wojny są same. <laughs> Nie wiem, czy mi się chciało tak tłuc. Tworzę duże armie, ale każda składa się z małej figurki i taka jedna mała figurka zrobiona nawet w te dwadzieścia minut, to już jest coś jednego nowego zrobionego i to jest fajne, że nie spędzam, no dla mnie to jest fajne, że nie spędzam na przykład czasu paru godzin nad jednym obrazem, tak jak niektórzy artyści, tylko ja tworząc coś dużego, czyli armię, robię po prostu ileś tam dziesiąt tych takich malutkich figurek i to się tworzy cała armia, czyli z małych rzeczy widać takimi etapami wchodzi coś dużego. Jeszcze by mu się przydała jakaś broń. Broń i tarcza może. No i teraz figurka gotowa i wsadzamy do pieca na pół godziny. To jak zorganizowałem pierwszą dużą wystawę, co jak rozłożyłem to i zajęło to mm, dosyć dużą salę. Te stoły wiadomo, że były w pewnej odległości od siebie, ale samie, na mnie samym to zrobiło wrażenie, że jak się to rozłoży wszystko, to wygląda dużo lepiej niż tak pojedyncze jakieś scenki ułożone tak na stole tutaj. Yy, wtedy to jakoś tak cieszyło mnie to i jak ludzie przychodzili na wystawę, to też było widać, że im się to podoba.
I czasem jest na pół godziny. Moja pasja to zajmuje pół szafy. Czyli tak, tutaj są na przykład antyczni. Tu są akurat te większe.
No właśnie.
Konnica, wielbłądnik. Tutaj ptak stymfalijski. Tu jest nawet cyklop. To takie inspirowane właśnie antycznymi Grekami i Rzymianami. Potworem jest drzewny smok, który ma zamiast skrzydeł, to ma po prostu liście, gałęzie z liśćmi i ma tułów jako konar. Tu ma taki ogon jak korzeń. Ja to nawet tak wymyśliłem nazwę na tych moich ludzików, że to są homo obduratus, że to jest człowiek utwardzony z łaciny. Może to tak głupio zabrzmi, ale ja jestem modelinowym imperatorem, despotą, który rządzi tymi wojakami i, i po prostu muszę znosić ich głupie pomysły, bo oni żyją własnym życiem. Znudzić? Nie, nie, jakoś zawsze odnajduję w tym radość. To jest właśnie fajne, że znalazłem coś takiego, yy, gdzie, gdzie mi się to chce po prostu robić, bo na różne rzeczy miałem słomiany zapał, ale na to akurat nie. A tu jest lazaret, czyli szpital polowy. To są figurki, które gdzieś tam coś im się odłamało i ja to będę wszystko kleił klejem cyjanoakrylanowym, żeby później to było z powrotem do kupy i żeby mogli dalej walczyć. Na razie mają L cztery. Tak, jakoś nie wyobrażam sobie życia bez pasji. No. Też jakoś cenię w ludziach innych, jak ktoś ma pasję, bardzo to doceniam. Mam takich znajomych różnych pasjonatów i, i, i to jest fajne właśnie, jak ktoś ma coś oprócz tej pracy zawodowej, czym się spełnia i realizuje. No to wyciągamy. No i tak to wygląda. Nasz wypieczony wojak. Jakby ktoś chciał zobaczyć yy, moją stronę na Facebooku, fanpage się nazywa Modelina Twórczość Amatorska. Tam wrzucam zdjęcia tego, co tworzę i czasami też jakieś śmieszne scenki z udziałem modelinowych wojaków można zobaczyć.